W dzisiejszym odcinku wcielę się w rolę cichego asasina, tylko po to, żeby śledzić i zabijać moją przyjaciółkę Pipi, która natomiast ma za zadanie przejść Minecrafta w jak najszybszym czasie, po prostu zabić smoka. Kto będzie lepszy? Czy Pipi ucieknie od śmierci z mojej ręki? Napisz koniecznie w komentarzu. Tysiąc łapek w górę i wrzucam film, gdy nasze role się zamieniają. Subskrybuj i miłego oglądania. No to co, Pipi, jesteś gotowa?
Wow, wyskoczył mi aż błąd do tego shiftowania, jestem gotowy. Już sobie nawet obrałem miał w miarę plan, jak tutaj zacząć, żeby to zrobić jak najszybciej.
Dobra. No dobra, nie ma, nie ma co przedłużać, ja ciebie zabijam, a ty masz przejść Minecrafta.
Więc
Dalej.
tutaj tak dawać, w kaszę dmuchać.
Dalej, zaczynamy challenge, przechodź Minecrafta, prze...
Dobra, ja już zamierzam, zamierzam, już zaczynam, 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 zaczynam.
Przechodź Minecrafta, już.
Już nie ma czasu do stracenia, ja lecę, bo już mam w miarę plan opracowany, jak to zrobić jak najszybciej. Nie będę się opierniczał tutaj, nie zamierzam jakichś domków zaczynać budować, tylko mamy tutaj bardzo ładną lokację do zaczęcia tego tutaj challenge'u, bo ja postanowiłem sobie wyzwanie, postawiłem sobie wyzwanie przed sobą, żeby to zrobić jak najszybciej. Proszę mnie nie zabijać, proszę, proszę mnie nie zabijać!
O to chodzi w tym challenge'u, o to chodzi w tym challenge'u. Dobra, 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 odwal się, odwal się, Pipi, Pipi.
No.
W każdym razie ja też będę musiał jakoś sobie tutaj poradzić, żeby ciebie po prostu efektywnie zabijać, żeby efektywnie utrudnić ci życie.
Efektownie, efektownie, bo nie ma być, wiesz, to nie ma być popisuwa, tylko ma być po prostu, jest tak jak chcesz mnie zabić, tak ma być, a nie, że ty sobie będziesz tutaj jakąś sambę urządzał.
Tak, tak.
Ja tutaj zacząłem w taki sposób, że sobie ściąłem drewno, więc lecę z tym. Yy...
Pamiętaj, pamiętaj o tym, że twoim celem jest pokonać smoka. A nie wiem, czy to będzie takie proste dla ciebie, jeśli będziesz miał właśnie takiego gracza jak ja.
Spoko, spoko, spoko.
Tuż na ogonie, tuż na ogonie, tylko za bardzo nie mogę ciebie zgubić.
Yy... O cholera.
To jest najgorsze, że jak ty mi się zgubisz...
Nie będę ci zdradzał moich tutaj planów aktualnie.
Nie zdradzaj, nie zdradzaj, nie zdradzaj, nie masz co zdradzać, serio.
Bo są bardzo dobre, bo są bardzo dobre. Zaoszczędzę bardzo dużo czasu tym, co robię aktualnie. Robimy tak, wjeżdżam tu. Widziałem coś, widziałem jedną bardzo ważną rzecz. Proszę mnie nie zabijać znowu! O co ty robisz? Zostaw!
No nie!
Nie!
<laughs> Ja, słuchajcie, kochani, pamiętajcie o łapce w górze!
Więc zaczynamy tutaj moją rozgrywkę.
W każdym razie, challenge już mi się... O, że ty przełączyłeś tą skrzynkę. Dobra, ta skrzynka była zbyt kozacka, żeby, żeby się dostał. I słuchajcie, kochani, ogólnie zasady są takie, no że Pipi, Pipunia, ty za bardzo nie możesz umierać. E, już umarłeś raz, ale wybaczmy ci, to było na sam początek. Nie wiem, że...
No i nie z mojej winy, nie z mojej winy.
No bo ja ciebie zabiłem, więc już teoretycznie challenge powinien się skończyć. Łapka w dół pod tym filmem dla Pipi oczywiście, że, będzie...
Nie, ma być same łapki w górę dla mnie, bo ja podejmuję challenge, a Dominik tylko potrafi nie krytykować, a ja jestem dobrym graczem Minecrafta, jakby nie patrzeć i...
że będziemy kontynuować. No, może, wiesz co, nie oceniam, w każdym razie staraj się nie umierać i to przeze mnie przede wszystkim.
Więc patrz, co teraz się dzieje, patrz, co teraz się dzieje.
Musisz, musisz mnie unikać po prostu, wiesz o tym, nie? Mam też możliwość teleportowania się do ciebie, ale w taki...
Ale co to jest za możliwość? Ty też musisz mieć lekkie wyzwanie, tak?
No tak, tak, mam lekkie wyzwanie, ale mam możliwość teleportowania się do ciebie w taki sposób, E, że nie mogę ciebie chamsko zabijać, tylko gdybym ciebie zgubił, nie?
Mi się wydaje, więc...
I wtedy nie mogę ciebie zabić, tylko wiesz.
Okej.
A ty, droga Pipi, szukaj lepiej smoka, żebyś nie wyszedł na nuba YouTube'a tutaj na tym kanale, więc Pipi, trzymam kciuki, ale nie będzie łatwo. Zaraz ciebie znajdę. O, widzę cię.
Zostaw mnie.
Widzę cię.
Lepiej, lepiej sobie uważaj, lepiej sobie uważaj.
Widzę cię.
Lepiej sobie, ty to sobie lepiej uważaj, naprawdę, nie? Bo ja mam tutaj ciężki miecz, ciężki miecz, więc jak e, zderzy się z twoją głową, to będzie nieciekawe, że tak powiem, tak?
Myślę, że to ty. Gdzie ty jesteś, Pipunia? Pipunio! Pipunio. Oj! Co to było?
Tu robisz, co tu robisz?
O nie! O nie! O nie!
Co tu robisz?
O nie, nie.
Co tu robisz? Co tu robisz?
Spokojnie, spokojnie.
Co tu robisz? Co tu robisz?
Ty, ty żyj, żyj sobie własnym życiem, okej?
Po co ci to było?
Żyj... O kurde! <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Łowię cię!
<laughs> Złowił mnie, złowił mnie.
Łowię cię, rozumiesz, rybenko?
Co za...
Rybenko! <laughs>
<laughs>
Łowię cię na wędkę!
A ty skup się na swojej rozgrywce. Na mnie, na, na nie uwagi.
Jak mam nie zwracać uwagi, jak mi przeszkadzasz w rozgrywce? Ja chcę to zrobić jak najszybciej, tak?
Jestem, jestem, o Jezus. Jestem rekinem, ja jestem rekinem, spokojnie, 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 spokojnie.
No? No co? Chodź tu. No, rekinem, rekinem. Jak ty, ty jesteś płotką, ty jesteś płotką, nie rekinem.
Spokojnie, spokojnie. O, co mnie tu bije?
No bo się topisz, no bo się topisz, bo nie umiesz pływać. Ja zdałem na kartę rybacką, kartę pływacką, <laughs> kartę rybacką.
<laughs>
Kartę pływacką jak miałem sześć lat, a ty co? Ty nie umiesz nawet pływać teraz. Przyznaj się, przyznaj się przed wszystkimi. No przyznaj się przed wszystkimi.
Słuchajcie, kochani, mamy mały kryzys, ale spokojnie, nie bójmy się.
Odsuń się lepiej. Odsuń się ode mnie! Nie!
Pifunio! Ale ten odcinek jest świetny, uwielbiam ciebie tak straszyć.
Nie, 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 to ja ciebie będę straszył. O nie, o nie, o nie!
O nie, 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 nie.
Aaaa! No oddaj te rzeczy, no.
Pa- pamiętajcie, kochani, że jeśli chcecie jakby, żeby zobaczyć mnie w roli Pipi, czyli jak ja uciekam przed Pipi, łapki w górę zostawiajcie. A teraz dalej Pipi, weź coś zrób, zbierz to drewno.
No to oddaj mi itemy!
Zbierz to drewno, ale nie takie są zasady, nie takie są zasady.
No i znowu ginę, no!
Nie takie są zasady, Pipi. Nie, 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 ja się nie położę spać.
No połóż się!
<laughs> Nie położę się spać.
No czemu?
<laughs> Nie położę się spać.
No zrób to.
A po co? No znaczy...
No bo ja bym chciał się przespać.
Więc ja ci na pewno nie pomogę. Jestem ostatnią deską ratunku, serio. Na mnie nie licz.
Dobrze, dobrze. Nie zamierzam nawet, bo sobie sam dam radę świetnie.
<laughs> Przed chwilą chciałeś, żebym szedł spać.
Nie, ja nie chciałem, tylko chciałem, żebyś poszedł spać, bo jest późna godzina i tyle, nie?
<laughs>
Muszę sobie aż zwiększyć tutaj jasność. O nie, już jest na maks. <laughs>
Więc słuchajcie, kochani, nastał ten czas, gdzie musimy wyśledzić Pipunię, czyli skorzystamy z moich przywilejów.
No nie!
<laughs>
Nie!
O ku...
Nie!
<laughs> Gdzie ty jesteś? Oj, Pipunia, nie wiem, czy chcesz tego, nie wiem, czy chcesz tego końca.
<laughs> Nie, nie, nie dam rady tego przejść, jak ty tak będziesz robił. Przecież. No przecież wyjdź stąd!
<laughs> Wow! Dobra.
Odejdź, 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 odejdź. Czuję oddech na plecach, czuję oddech na plecach, czuję się jak Tommy Lee Jones w Ściganym aktualnie troszeczkę, nie powiem.
I bardzo dobrze się czujesz. Gdzie ty znowu mi zniknąłeś? Pewnie jesteś we wodzie, obstawiam. O ty! O nie!
<laughs> E, Eluwinu!
Co za Pipi! Ale, ale mnie zrobił! Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Ale mnie zrobił, skurczybyk, nie widzę twojego ski...
I zobacz, jaka wieża fajna. Taka lodowa, ja bym tam poszedł se.
Widzę jak... Widzę jaka wieża, ale ja nie patrzę na wieżę. Patrzę tylko na swój cel. Patrzę tylko na swój cel.
<laughs> Możemy co tak pływać w nieskończoność.
<laughs> Jestem już coraz bliżej. Coraz bliżej.
Nie.
Tym... Okej! Czy to jest pojedynek morski? <laughs> Mamy to, mamy to, mamy to!
Elo. <laughs>
<laughs> Ale drifty! Czemu nie mogę bić z miecza w tej łódce? Kiedyś się dało w Minecrafcie.
O kurde, tu wpłynął, ale a, droga bez powrotu, droga bez powrotu.
Phoenix!
Oglądałeś kiedyś Króla Lwa? Bo ja oglądałem dzisiaj, ale tą, ani tą wersję nową.
No nie, co się stało? Co się stało?
Dobrze!
Co się stało? Nie! I jak ja mam to teraz rozegrać? Jest noc, nie mam nic. Jak?
Dobra, ja idę do ja idę do Króla Lwa, Simba tu na mnie czeka i...
Nie wierzę. Nie wierzę w to. Gdzie jesteś, Pipi? Pipi, gdzie jesteś?
Daleko.
E, ogólnie, kochani, sporo czasu minęło teraz. E, słyszałem pogłoski, że Pipi ma namiary już na twierdzę. E, więc... E...
Jo, ale mamy kurde portal zajebisty! Ja pierdolę.
O, co ty zrobiłeś, stary? Co ty zrobiłeś w tym momencie?
Ale galaktyka, galaktyka, dziwnie się czuję patrząc.
Co ty zrobiłeś w tym momencie? Co ty zrobiłeś w tym momencie?
Słuchaj, lepiej się nie zbliżaj, bo tam skakuje. Lepiej się
Nie, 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 Pipi, nie, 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 Pipi.
nie zbliżaj się.
Ale nie wchodź mi jeszcze do endu, błagam cię.
Nie zamierzam. Czekam aż, żeby ciebie tam pierwszego wrzucić i założę się, że nie poradzisz z nim.
Oj, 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 zobaczymy, zobaczymy, kto tu smoka pokona, bo jeszcze się okaże, że ja go pokonam, a to w ogóle nie ma wcale, a to nie jest w ogóle w interesie odcinka.
Ja zabiłem smoka. O nie, co ty robisz? Yo, what the hell?
Znowu się spotykamy, znowu się spotykamy!
Wow!
O, masz te diamentowe tego.
No gdzie jesteś?
Nieźle, nieźle.
Bo wskakuję, bo wskakuję, przysięgam.
Nieźle, to zna... O, nieźle, nieźle.
O nie, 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 dobra, wskakuję, wskakuję. Nie mam na siebie siły, nie mam na siebie siły na tym świecie. Przysięgam, przysięgam, nie mam siły już na ciebie. Ja i tam wyjeżdżam stąd po prostu. No jestem blisko już, tak! Zostaw mnie! No nie, bo jakieś szczury! No zostaw też!
O, skoczył! Dobra.
Elo, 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 elo.
A! Eluwina!
O nie! Co ty robisz? Co ty robisz?
Czekaj, czekaj, czekaj! O kurde. Spokojnie, bo ja też, słuchajcie, kochani, nie mogę tego zwalić, bo jak ja bym tutaj się z... Jezus, ale było blisko, to było dobre, Pipi, szanuję. U- uścisnąłbym ci dłoń za tą bitwę teraz tutaj.
Ja nie, respekt wiadomo, szano, szacunek przeciwnika, ale...
O nie, straciłem... Straciłem...
Mózg straci, mózg straciłeś, ja jestem królem Minecrafta.
Dalej, Pipi, nie mam zamiaru ci pomagać w pokonywaniu smoka.
O nie, łóżko wybucha, zapomniałem o tym.
<laughs> Okej, okej, okej. Słuchajcie, kochani, podoba mi się ta bitwa, podoba mi się. Jest bitwa ostateczna. Ja jestem wysłannikiem smoka, który ma za zadanie utrzymać go przy życiu jak najdłużej się da. Smok, wychwalam ciebie, wychwalam ciebie, wychwalam ciebie. Będę ci pomagał i będę ci wierny, tak żeby zniszczyć Pipi. Tak żeby zniszczyć...
O nie, ile? <laughs> Nie! Przegrałem?
<laughs> Przegrałeś! Dobra, dobra, Pipi, oto twoje drugie życie. Oto twoje drugie życie. Pamiętaj, że nie wykazałeś się wytrwałością w tym challenge'u. Widzę, że sobie tutaj nieźle celujesz. Masz tutaj innego przeciwnika na horyzoncie. A ty nie masz jedzenia, czy... Bo nie wiem, czy ty się przygotowałeś na tą wyprawę, czy się nie przygotowałeś?
Przygotowałem się, przygotowałem się oczywiście.
No to całe szczęście, że się przygotowałeś. Ja mam nadzieję. O nie, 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 nie. Tak się nie...
Zostaw mnie, zostaw!
Tak się nie bawimy. Oj, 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 oj.
No co ty robisz? Tepuj mnie, tepuj mnie, bo ja, ma, ja mam ambicje.
Wow, wow, wow! dwa do zera, dwa do zera, dwa do zera. Słuchajcie, kochani, pytanie, czy będzie trzy do zera. Jak będzie trzy do zera, to, to już jest serio łapka w dół dla Pipi, a oczywiście łapka w górę dla mnie. I pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie zamienić się rolami, to łapki w górę i wtedy robimy ten sam challenge.
Łapki w górę, łapki w górę.
O nie! O nie, I don't like you. A ty masz złote jabłka? Tak, bo już jadłeś. <laughs> Pipi, ty jesteś zbyt skupiony <laughs> na smoku chyba. Bo zapomniałeś, że smok ma swojego wysłannika.
Ta, chyba pajaca, pajaca, pajaca!
Eee, papa.
Pipi się pewnie chowa za jakimś filarem, albo robi coś niezwyczajnie głupiego. <laughs>
No nie, no co to jest?
Trzy, trzy do zera, trzy do, trzy, trzy do zera, trzy do zera,
Ale jak nie będziesz to się nie da przecież. No powiedzcie, że się nie da. Napiszcie w komentarzach, że się nie da takich rzeczy ogarnąć.
trzy do zera.
No ja pierdzielę.
Kochani, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.
Ja jestem będzie, ja jestem będzie, ja jestem będzie.
Jeśli chcecie zobaczyć mnie w roli Pipi, pamiętajcie o łapce w górze.
Przecież ty nawet ze spawna nie wyjdziesz, jak ja cię będę gonił.
Słuchajcie, kochani, graliśmy w to w trzy godziny, trochę mniej niż trzy godziny, ale w każdym razie mam nadzieję, że docenicie nasz cenny czas. Dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się.
Dobra, skaczę do Endu Essa.
Cześć!
Pozdro.